No ja nie wierzę. Trafił mi się ten filmik. Posłuchajcie. Po prostu posłuchajcie.
Raz w miesiącu uruchomimy Belweder na kółkach. Będzie jeździł po Polsce. Ja będę przynajmniej raz w miesiącu w najmniejszych miejscowościach. Zaczniemy od tak zwanej ściany wschodniej.
Belweder na kółkach. Nie wiem, kiedyś się mówiło burdel na kółkach. A tak poważnie. Szymo, to jak już będziesz jeździł tym belwederem na kółkach po tych małych miejscowościach, to postaraj się, ja ciebie proszę, tak wcisnąć pomiędzy te telefony od lekarzy, żeby ludzie się mogli, wiesz, z tobą spotkać. Bo nie daj Bóg, ty przyjedziesz tym belwederem na kółkach, a akurat zadzwoni rodzinny nie zapytać, czy nie mam gorączki przypadkiem. Ty, ale tak poważnie, kto chodzi na spotkania tego gościa? Czy on wynajmuje statystów z TVN-u? Może tych aktorów z Dlaczego ja, Trudne sprawy i tych innych cudów? Matko Bosko.